Witam szanownych widzów spadochronowego kanału Skydive Atmosfera. Chciałbym dzisiaj Wam poględzić troszkę na temat kwestii bezpieczeństwa, o tym, o czym myślę, że jest największym problemem, jeżeli chodzi o spadochroniarstwo, mianowicie dwa główne nurty zagrożeń. Jednym zagrożeniem jest brak świadomości o swoim stanie wiedzy i swoich umiejętnościach, natomiast drugim nurtem jest brak odpowiednio wyćwiczonych reakcji psychomotorycznych. Jak to się moim zdaniem być może z moich obserwacji odbywa w spadochroniarstwie? Otóż możemy sobie wyobrazić, że do skoków przystępuje młody lub nie młody człowiek, w każdym razie mam na myśli osoby, które są raczej wychowane przez państwo opiekuńcze, raczej są nastawione entuzjastycznie jak do konsumpcji różnego rodzaju produktów, usług, jak dziecko, które szarpie papier bez prezentu spod choinki. Tak samo przystępuje kolejna osoba do tego, żeby zaliczyć jakiś kurs, móc się pochwalić w mediach społecznościowych zdjęciami z tego kursu, ewentualnie podrasować sobie troszkę swoje ego, bądź może troszkę głębiej przeanalizować swoje możliwości, co być może dochodzi do tego później w trakcie, kiedy się już ktoś zagłębia w taką aktywność. Ale podejrzewam, że raczej na początku są to chęci raczej konsumpcyjne, właśnie niestety skażone entuzjazmem. I ponieważ jesteśmy właśnie wychowani przez społeczeństwie, w którym jest mało zagrożeń, jest mało niebezpieczeństw, cały czas zakładamy jakieś ochraniacze, kaski, jeździmy na zapiętych pasach na tylnym foteliku, w tym foteliku, na tylnej kanapie. W związku z tym możemy sobie pozwolić, czasami zbyt często, na to, aby zaufać za bardzo i nie przygotować się zbytnio do tego, co mamy wykonywać. Tak moim zdaniem jest obecnie w spadochroniarstwie i do tego dochodzi niestety taki świeży, świeży kapitalizm, który powoduje, że handluje się pewnymi usługami w sposób, w których nie powinno się tak robić i nie piętnuje się tego, że jest to aktywność, która jest niebezpieczna i wymaga od osoby, która do tego przystępuje, zdwojonego napięcia, zdwojonej wrażliwości i większego treningu. Zaczyna się więc od tego, że młody człowiek lub nie młody, który przystąpił do kursu, zaczyna zastanawiać się nad tym, jak będzie wyglądała jego kariera. I oczywiście z punktu startowego zaczyna sobie określać być może najbliższe punkty, które będą punktami kontrolnymi, które dają mu wrażenie, świadomość wolności. Dla kursanta AFF to oczywiście będzie koniec kursu, który zazwyczaj będzie wyznaczał dla niego tą ramę wolności, że już nikt z nim nie będzie leciał.
Często jest też tak, że w trakcie szkolenia podstawowego taki uczeń nie jest poinformowany, że kurs AFF jest tylko fragmentem podstawowego szkolenia, które to szkolenie kończy się licencją i wtedy można przyjąć, że być może jakiś etap rzeczywiście został zamknięty, ale lepiej by jeszcze było tego młodego człowieka, niekoniecznie młodego, nastawić do spadochroniarstwa w ten sposób, że jest to proces ustawiczny i że oczywiście wygląda w tym momencie to mniej atrakcyjnie, bo jeżeli powiem mu, zobacz, płacisz teraz tutaj x złociszy i za x złociszy przed tobą niebo jest otwarte, możesz nic nie robić. De facto może ten ktoś nic nie robić. Po zakończeniu AFF może pozostać w takiej szarej strefie, w której nie ma licencji, ciągle jest pod jakimś nadzorem instruktorskim i on sobie tak łupie te skoki bez żadnego sensu. Natomiast to oczywiście nie jest droga, którą by można było polecać i na pewno też nie jest to droga, która z mojego punktu widzenia jako instruktora spadochronowego powinna być prezentowana uczniom. Jako proces ustawiczny, jako to, że mamy cały czas pogłębiać swoje umiejętności, aby być bezpiecznymi. Mamy cały czas zgłębiać wiedzę, aby być bezpiecznymi, aby utrzymać to bezpieczeństwo na w miarę dobrym poziomie. Oczywiście ten młody człowiek, który, niekoniecznie młody, który skończył kurs AFF, zaraz zobaczy, że jednak nie jest tak dobrze. Bo w momencie, kiedy skończył kurs AFF, zaraz ktoś się pojawi na jego drodze, kto wtedy już mu powie, słuchaj, jak ty chcesz mieć spokój, to ty sobie zrób licencję. A do tego to musisz to, to i to, musisz poskakać, możesz się pouczyć tego i tego. Gdyby to było na początku zrobione, moim zdaniem byłoby to jeszcze lepsze, gdyby ta informacja do niego doszła. Zresztą staram się właśnie, żeby te informacje przechodziły nie tylko poprzez kanał, który prowadzę, ale też przez podręczniki, które piszę, tak żeby ludzie mniej więcej byli zorientowani, jaka przed nimi może być droga. Gdyby się dowiedzieli wcześniej, byłoby to dla nich normalne. Jeżeli dowiedzieli się trochę później, może być pewien niesmak. Może być pewien niesmak, może być wyparcie i może być chęć tego, co w spadochroniarstwie moim zdaniem jest bardzo niedobre, pozostawania takim piratem spadochronowym, który coś tam sobie podskakuje, coś tam sobie robi, jego nie interesują za bardzo reguły, nie interesują go zasady, bo on jest wolnościowcem, on ma swój spadochron i on niczym więcej się nie będzie przejmował, a już na pewno się nie musi uczyć, bo on już wszystko umie. No bo nie wie, że nie umie więcej, w związku z tym wszystko umie. Tutaj trzeba wprowadzić pojęcie, które zniekształciło się. Zaczynało się od tego, że to miały być skoki, które miały dawać, nie były to skoki, które były powiedzmy skokami zawodniczymi, tylko były to skoki, które miały na celu przyjemność, ale sprowadziło się teraz do tego, że słowo, które się obejmuje to, czyli fun jump, to jest tak naprawdę skok, który najczęściej nie ma żadnego przygotowania, zazwyczaj nie ma żadnego planu, jest to rozpierducha w powietrzu, potem jest chaotyczne banglanie na spadochronie i jako takie lądowanie, po którym ani po jednej części, ani po drugiej części skoku nie ma żadnego debriefingu. To są takie skoki, które nazwałbym wywalaniem, efektywnym wywalaniem pieniędzy w powietrze.
To ma miejsce jako wypełniacz bardzo wielu chaotycznie prowadzonych elementów szkolenia spadochronowego. Jeżeli ktoś ma więcej obaw, pojawiają się takie jednostki, nie jest to częste, natomiast pojawiają się ludzie, którzy mają obawy. Oczywiście w środowisku spadochronowym, które jest środowiskiem przechujów, to posiadanie obaw, zastanawianie się, posiadanie wątpliwości i jeszcze podzielenie się tymi wątpliwościami skazuje delikwenta na to, że zaraz będzie traktowany jako, nazwijmy to, cienias. Teraz jest bardziej słowo popularne miękiszon. No bo jak to? Jakie wątpliwości? Jakie wątpliwości? No jest samolot, jest samolot, są otwarte drzwi, są otwarte, to skaczemy. No przecież co za problem, nie? Jeszcze jeżeli taki wyznawca funjumpów opanuje tą skomplikowaną technikę, że rozpoznaje kolory światełek, że jest czerwone światełko, to otwieramy drzwi, a jest zielone światełko, to skaczemy, no to w tym momencie już hulaj dusza, piekła nie ma. Można sobie rozrabiać cały czas. Jeżeli ktoś wyrazi jakieś wątpliwości, to będzie prawdopodobnie traktowany jako donosiciel, jako najgorsze zło, badylarz, cham i trzpiot. Cokolwiek sobie znajdziemy. Nie wolno tego robić, nie można się podzielić wątpliwościami w środowisku spadochronowym. Jest się wtedy wyautowany. Ale takie jednostki są. I uważam, że takie jednostki trochę lepiej zarządzają swoimi funduszami. Ponieważ mają obawy, to częściej sięgają do źródeł wiedzy, częściej też pozwalają sobie na zainwestowanie w usługę skoku z innym instruktorem albo z coachem. Co oczywiście powoduje, że progres jest u nich lepszy. Nawet jeśli ich umiejętności psychomotoryczne nie są takie dobre jak pozostałych wspaniałych skoczków, którzy rzeczywiście nie posiadając lęków i obaw, mogą pewne etapy szkolenia przechodzić szybciej. Jeżeli mamy te obawy, to one nas blokują. Z wiekiem tych obaw jest więcej, to dlatego tak łatwo jest uczyć młodego człowieka, który powiedzmy ma kilkanaście lat, nauczyć go jazdy na, albo nawet kilka lat, nauczyć go jazdy na snowboardzie, a trudniej się nauczy człowieka, który ma po 40 i dopiero pierwszy raz stawia swoje kroki na śniegu. W zasadzie swój krok, no bo to jest przecież tylko jedna deska, więc ten jeden krok i on potem się wydłuża ten krok, ślizg. Jeżeli więc mamy te osoby, które inwestują lepiej swoje pieniądze, one mogą pewną część problemów, o których mówię, mimowolnie albo w sposób zaplanowany mimowolnie przejść prawidłowo. Bo co się dzieje? Jeżeli sięgają do źródeł wiedzy, bo mają wątpliwości, co jest cechą inteligentnego człowieka. Jeżeli sięgają do źródeł, zaczynają się dowiadywać coraz więcej i ze zdziwieniem mogą dostrzec, że cały czas zgłębiając tą swoją wiedzę, dostrzegają coraz więcej, ile jeszcze można wiedzieć. Co tym bezrefleksyjnym nie przychodzi lekko, bo oni na to nie mają czasu, oni muszą skakać, oni nie będą tam czytali książek, ani nie będą się uczyli, nie będą też rozmawiali z kumplami o poważnych sprawach, skoro można pogadać sobie o jakimś zajebistym skoku, jak się na przykład poleciało i ugryzło się skrzydło samolotu, przelatując zaraz obok, a drugiemu się ściągnęło gacie podczas spadania. To są dopiero wyzwania. Nie będą czytali jakichś bzdur.
Więc jedna gałąź, która jest moim zdaniem głównie oblepiona tymi jabłkami, które tylko patrzą w jedną stronę, to ta gałąź to jest brak wiedzy, które wychodzą w katastrofach, które wychodzą jak większość tych sytuacji, które omawiam na kanale, jeśli chodzi o wypadki i katastrofy spadochronowe, to zwróćcie uwagę, że tam wystarczyłby zazwyczaj jeden element. Przecież ta osoba, która była poszkodowana, gdyby wiedziała, czego nie wiedziała, to prawdopodobnie by inaczej zadziałała. Ale ponieważ nie wiedziała, to stała się jej krzywda. Wiedza jest istotna i to, żeby zdać sobie sprawę, że na każdym etapie jesteśmy w iluzji tego, że już coś posiedliśmy i coś mamy, szczególnie nowicjusze są przekonani po zachłyśnięciu się pierwszą porcją informacji, która rzeczywiście na wstępie, jeżeli nie mamy w ogóle wiedzy spadochronowej i dostaliśmy ileś tam godzinny kurs teoretyczny, dostaliśmy różne informacje, które wcześniej na temat spadochroniarstwa nie wiedzieliśmy, to czujemy się o wiele lepsi od tych, którzy tego kursu nie przeszli. Ale to jest zły punkt widzenia. Powinniśmy tam zamknąć sobą drzwi, wchodzimy do nowego pomieszczenia, w tym pomieszczeniu jest spadochroniarstwo i w tym momencie nie interesuje nas to, że porównujemy to z brakiem wiedzy o spadochroniarstwie, zanim do tego pomieszczenia weszliśmy. Weszliśmy, od tego momentu możemy traktować siebie samych jako nowicjuszy. Te doświadczenia, które mieliśmy z poprzednich pomieszczeń, w których byliśmy, można po prostu przenieść jako schemat, że będąc w jakimś innym procesie, powiedzmy jak się uczyliśmy czegoś, co opanowaliśmy teraz do poziomu ekspert, jakieś zawodowe umiejętności, nie wiem, bycia kucharzem albo bycia policjantem, tylko dobrym policjantem, a nie złym policjantem. To w tym momencie jest to kwestia, żebyśmy mogli przenieść to wszystko do nowego pomieszczenia, w którym przykładamy ten schemat i patrzymy na siebie w sposób dość krytyczny, przyjmując, że możemy wiedzieć dużo mniej, niż nam się wydaje, że wiemy. Więc to można by w ten sposób naprawić. A druga rzecz to jest kwestia odruchów psychomotorycznych. Spadochroniarstwo jest sportem dużych prędkości i nazwijmy to małych zabezpieczeń, bo jadąc samochodem z prędkością 60 km na godzinę, jeżeli przywalicie w drzewo, no to poduszka wam potarmosi trochę nos, będą was może bolały żebra od napinacza pasów, ale nic się wielkiego nie stanie. Skorupa przyjmie na siebie cały problem zderzenia, także to zderzenie będzie miało charakter niesprężysty. Natomiast jeśli spadamy 60 na godzinę, byśmy jak wór uderzyli w ścianę, albo lecimy z taką prędkością poziomu i walimy w ścianę, no to oczywiście w tym momencie zdajemy sobie sprawę, że spadochroniarstwo pod pewnymi kątami jest szczególne, tym bardziej, że obecnie na spadochronach podczas momentu rozpędzania możemy osiągnąć prędkości zbliżone do prędkości swobodnego spadania, czyli około 200 km na godzinę.
To pokazuje, że niestety, chociaż oglądamy filmy o Iron Manie i byliśmy karmieni różnego rodzaju stekami bzdur o Supermanie, chociaż może Superman jest tam, gdzie tam może być tam sam, gdzie Presley, tylko że byliśmy nakarmieni tymi bzdurami i nam się wydaje jak z kreskówek, że walniemy w ziemię, odbijemy się, wstaniemy, otrzepiemy kombinezon i jesteśmy gotowi do skoku. Niestety tak nie jest, dlatego że bardziej można by przyjąć, że jesteśmy skórzanym i to z cienkiej skórki workiem napełnionym chrustem i ketchupem. I to, jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, zaczniemy szanować trochę prędkości, z którymi mamy do czynienia. Jeśli wszystko w spadochroniarstwie przebiega dobrze, mamy dobrą pogodę, mamy dobry spadochron, zrealizowaliśmy w miarę mądrze skok, przygotowaliśmy się w miarę mądrze do lądowania, nie ma żadnych zajść, które są niezaplanowane, to raczej nie są nam bardzo potrzebne wszelkiego rodzaju odruchy psychomotoryczne. Możemy wszystko sobie analizować na bieżąco, nawet jeżeli świadomości mamy tylko trochę, bo jest jej tylko trochę. Na początku podczas skoków jest bardzo mało tej świadomości. Oczywiście możemy przemyśleć sprawę przed skokiem, możemy o tym myśleć po skoku, natomiast w trakcie tego skoku jest bardzo trudno o tym wszystkim myśleć. Dlatego właśnie trzeba mieć przygotowany plan, podobnie jak w nurkowaniu, i robi się plan the jump, jump the plan. To porządkuje pewne kwestie. Jeżeli wszystko jest w porządku, to jest wszystko w porządku, ale jeżeli następuje coś, co było niezaplanowane, to w tym momencie mamy do czynienia do tego, czy mamy już wyrobione odruchy psychomotoryczne. Ja bym to nazwał trochę, może bym to trochę nawet nie uprościł, ale trochę przeniósł do pewnej kwestii naszej ewolucji. Organizm wraz ze starym mózgiem to są miliony lat ewolucji. I to urządzenie, ta cała maszyneria została przygotowana do przeżycia. Niezwykłe możliwości kalkulacji różnego rodzaju trajektorii ruchu, tego co robimy, czegoś świadomość nie ogarnia. Natomiast ogarniamy to będąc za kółkiem kierownicy, ogarniamy to biegnąc po lesie. Robimy rzeczy, które gdybyśmy chcieli przekalkulować świadomie, najprawdopodobniej byśmy sobie zrobili od razu krzywdę. I proces nauczania, jeżeli chodzi o psychomotorykę, polega na tym, żeby zaangażować, a jedynym językiem z tym niegadającym mózgiem, tym jedynym językiem są powtórzenia. Czyli trening, który prowadzi do pamięci mięśniowej, no mięsień sam nie pamięta nic, to mózg musi pamiętać, co ten mięsień ma zrobić. W związku z tym tak naprawdę uczymy nasz stary mózg, niektórzy nazywają go mózgiem jaszczurzym, uczymy ten mózg, co ma wykonywać i w jakich sekwencjach. Zobaczcie proszę na przykład sporty walki. Tak długo się powtarza jakąś sekwencję, aż wreszcie na ruch, który wykonuje zawodnik, gdzie ręka pod jakimś kątem, z jaką prędkością się przemieszcza, to nasz mózg przyjmuje to jako atak i dokonuje sekwencji ruchów, którą może odeprzeć to uderzenie i wyprowadzić swoje uderzenie. Gdyby ktoś na macie myślał i kalkulował, o, ta ręka do mnie z taką prędkością tu leci, jak to było, jak to było, to było tak, że muszę tu rękę wystawić. Oczywiście dostaniemy fangę w nos i padniemy na plecy i to będzie koniec. Podobnie jest w spadochroniarstwie.
Tyle, że znowu, tak samo jak ludzie nie wiedzą, ile nie wiedzą, tak samo jeśli chodzi o trening tej psychomotoryki spadochronowej, też nie ma nic takiego, co mógłbym nazwać, że jest to procesem ustawicznym. Wydaje mi się, że najlepiej są ćwiczone sytuacje awaryjne i bardzo dobrze, bo to jest najważniejsze. Niestety słyszę i dowiaduję się, że są takie miejsca, w których takie sprawy się olewa, że na przykład ludzie idą do skoku, chociaż nie trenowali na uprzęży, nie mówię, że podwieszonej, ale nie trenowali powtórzenia pewnego ruchu. Na tyle jest nasz mózg jaszczurzy sprawny i jest naszym przyjacielem, że wystarczy na chwilę zaangażować mięśnie do tego, co mamy robić, aby o wiele bardziej wzmocnić zapamiętywanie danej sekwencji. Czyli jeżeli na przykład rozpiszemy sobie na kartce, co powinniśmy zrobić, jeżeli będziemy mieli rozdarty spadochron, to możemy, to jest za prosty przykład, ale powiedzmy, jakby to było coś bardziej skomplikowanego, samo zapisanie i samo mentalne przetrenowanie doprowadzi do tego, że mniej więcej po pół roku zostanie nam z tego 20% zapamiętanych informacji. Ale wystarczy, że przetrenujemy to, że poćwiczymy to i uruchomimy, zaangażujemy mięśnie w to, to w tym momencie nam zostaje 80% tej wiedzy. To jest moim zdaniem cały czas pomijane przez instruktorów podczas szkoleń. Bardzo niedobrze. Te wszystkie kwestie powinny być nadal na ziemi, powinien być kładziony większy nacisk na powtórki pewnych sekwencji ruchu. I o ile sytuacje awaryjne uważam są w miarę dobrze opanowane i są skoczkowie dość dobrze uczeni, chociaż moim zdaniem troszkę jest za mało powtórek, bo to tak samo jest z utrwaleniem, to co się nauczymy ponieważ najwięcej uczymy się podczas szkolenia podstawowego, ta wiedza przenosi się na pozostałe etapy naszych skoków. Ale później, kiedy skoczek jest powiedzmy częściowo doświadczony, powiedzmy zaczyna się otwierać mu świadomość na skoki, powiedzmy w okolicach skoku 50 albo 100. Oczywiście w swoim mniemaniu on uważa, że już jest bardzo zaawansowany, ale to nie jest prawda. Prawda jest taka, że najtrudniejszy jest pierwszy 1000 skoków. Dopiero potem wszystko idzie z górki. I chociaż uczniowie, których o to mówię, to patrzą na mnie z takim pobłażliwym śmiechem, że o, tutaj się wymądrza, stary ma więcej skoków, to się wymądrza, że to 1000 skoków. Niestety tak jest. Niestety tak jest, że chociaż młodemu skoczkowi wydaje się, że koniec kursu to już jest ho, ho, będą fanfary. Potem jak już zrobił licencja, fanfary, 100 skoków, czyli pierwsze 3 cyfry, i fanfary, nie? Do 200, o, to jest teraz obecnie modne, bo 200 to można sobie zacząć robić kurs na wingsuit albo zacząć robić kurs na base, no to super, 200. Po tym 200 może być małe takie Mały kryzysik u spadochroniarza, bo jeżeli do tej pory nie wyrobił sobie pewnych kwestii też społecznych i funkcjonowania w grupie, działania, przygotowania wspólnych skoków, może się wypalić i może nie dojść do kolejnego etapu, którym jest skoków 500, czyli licencja D według standardów FAI i to, że można rozpoczynać już kursy instruktorskie. Czyli można też powiedzieć, że 500 skoków traktowane jest niejako otwarcie furtki do zawodowstwa. Tylko to 500 to cały czas jest 500, które nie jest równe temu 500, kiedy było standaryzowanie przez FAI. Kiedyś 500 wymagało wielu lat skakania. Teraz 500 przy ciężkiej karcie kredytowej to jest do wyrobienia spokojnie jeden sezon. Więc trudno jest powiedzieć o ekspercie, który ma 500 skoków. Dlatego przyjąłem, że jest to 1000, żeby po tym 500, żeby on sobie mógł ochłonąć, żeby on sobie tak się osiąść na tym swoim skakaniu, nabrać perspektyw do swoich umiejętności, poznać swój temperament, poznać swoje słabe strony. Co więcej, jeśli zaczyna tą ścieżkę zawodową, to też jest bardzo fajne, bo zaczyna się uczyć tego, jak uczyć, co też moim zdaniem wpływa na jego własne wewnętrzne bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, które sam generuje wokół siebie. I cała ścieżka oczywiście zmniejszania spadochronów. Także wydaje mi się, że przyjęcie tego, że 1000 skoków, a potem zaczyna się robić wszystko prostsze i idziemy z górki, jest dość trafne. I jeżeli do tego 1000 skoków, nawet nie byłby to proces ustawiczny, ale byłby to proces, który jest uporządkowany, który jest powtarzalny. Gdyby utrwalać sobie różnego rodzaju treningi, czy to pracy na taśmach, czy powtarzalnych lądowań, treningu celności lądowania, analizy, nagrywania filmów i oglądania tych filmów z tych lądowań. Podczas skoków w powietrzu, zamiast świdrowania bez sensu, tak samo, czy to jest jakakolwiek dyscyplina, którą robimy, jakikolwiek typ tak zwanego fun jumpa, on się powinien zakończyć tym, że kumple, którzy spotkali się w powietrzu, spotykają się przy telewizorze, albo przepraszam, telewizor to już coraz rzadziej, ale spotykają się przy monitorze swojego komputera albo jakiegoś innego urządzenia do odtwarzania tego filmu. I nie tylko po to, żeby porechotać radośnie, co oni tam porobili, tylko żeby powyciągać wnioski z tego i wzajemnie wymienić się informacjami na temat przebiegu tego skoku. W tym momencie ten skok staje się dużo bardziej wartościowy. Zaczynamy mieć pewien element zwrotny i możemy nanieść to do schematu swojego szkolenia. Gdyby tak było, byłoby super. Niestety, znowu oczywiście mogę się mylić, może być tak, że na waszej strefie jest zupełnie inaczej, tylko na tych strefach, na których byłem, tak to zaobserwowałem. Może też być tak, że akurat ja mam tak kiepsko obsrane okulary i widzę takie rzeczy, natomiast tak naprawdę to nie istnieje i wy na swoich miejscach, które skaczecie, dostrzegacie to zupełnie inaczej. Ale wydaje mi się, że zdecydowana większość, która jest Krótkowzrocznie w interesie działania strefy zrzutu, czyli napierdolić jak najwięcej skoków w jak najkrótszym czasie, na dłuższą metę nie jest dobre, bo moim zdaniem traci się skoczków. Oni się szybciej wypalają, mogliby pozostać dłużej. Zobaczcie na dziadków, którzy robią duże formacje, na dziadków, którzy latają i robią formacje na otwartych spadochronach. Oni spotykają się regularnie, można by poprzez wyrobienie pewnych nawyków szkolenia i podtrzymywania pewnych relacji w grupie bardzo mocno utrwalić i utrzymać liczbę skoczków, która nie będzie musiała tak często skakać, ale w sposób bardziej liczny będzie na strefie, będą mieli czas na to, żeby na przykład lecąc mniej razy obserwować, co się dzieje dookoła, będą też niejako wpływali na bezpieczeństwo. To można by oczywiście rozwinąć, ale może kiedyś to się w tą stronę pójdzie. Na razie moim zdaniem jest tak, że mamy zawodników, którzy najpierw radośnie rechocząc świdrują powietrze, potem bujają się na otwartych spadochronach i potem w sposób jakiś chaotyczny, no ale niezwykle, nazwijmy to, pokazowy, lądują. Ci, co mają tych skoków tam 500, 800, 1000, to już lądują mniej więcej w tym samym miejscu, chyba że akurat się zmienią warunki pogodowe, wtedy oni tego nie uwzględnili, bo nie mieli kiedy patrzeć na warunki pogodowe, bo akurat lecieli w poprzednim wylocie, w związku z tym nie zauważyli zmian pogodowych. Więc jeżeli coś się zmienia, no to oni gdzieś tam lądują hen, hen daleko, bo przecież nie trzeba było zmieniać wysokości otwarcia. Zawsze się po otwarciu się dolatywało do lotniska, więc pewnie teraz też się doleci do lotniska. Więc jest świdrowanie, bujanie i byle jakie lądowanie. To jest większość. I pośród nich, jak rodzynki, są ludzie, którzy, co smutne, często traktowani są troszkę bardziej pogardliwie, bo niejako odróżniają się od tej grupy kreującej modę spadochronową, która wygląda z mojego punktu widzenia nędznie. Ale powiem wam tak, tak samo jak z mojego punktu widzenia wygląda nędznie ta moda i właśnie ten szpan bezrefleksyjny, tak samo na mnie patrzą w sposób, ten sam sposób oni mnie widzą. Ja jestem jakąś tam marudą, która coś tam ględzi przed monitorem, robi ciągle to samo, szkoli tak samo ludzi od podstawówki, lata sobie jakoś w tym powietrzu, ale nie w żaden szczególny, wyszukany sposób, trochę w starym stylu. Więc myślę, na siebie patrzymy podobnie, nie działamy na podobnych falach. Być może nieraz ktoś z nich wyciągnie jakieś wnioski z tego, co opowiada na podstawie jakiejś analizy wypadku. Nie? Natomiast raczej się nie spotykamy w tej samej przestrzeni. Wydaje mi się, że paradoksalnie trafiam z tym, co ględzę i potrafię ględzić tak przez dziesiątki minut, trafiam do osób, które wynajdują w tym pewne analogie do aktywności i do sposobu spędzania swojego czasu. I to jest też dla mnie bardzo dobre. Także reasumując, jeśli chodzi o jedną gałąź, Nie wiemy, ile wiemy, natomiast potrafimy w ciągu 5 sekund znaleźć na YouTubie bezbłędnie film, w którym ktoś podpala swojego pierda, ale nie możemy znaleźć kwestii tego, w jaki sposób się zmienia pogoda wieczorem, co się też dzieje w powietrzu i tak dalej. Nie interesują nas kwestie pogodowe na przykład. No, cokolwiek. Tak samo mogą nas interesować kwestie techniczne. I potrafię znaleźć gościa, który przychodzi, żeby przełożyć zapas i pytam się go, czy ma skyhooka. On nie wie. Ja się zastanawiam, jak to otwórz ten spadochron, zobacz, czego tam masz, nie? Zobacz, co tam masz w tym zapasie i tak przecież muszę to poskładać, to chociaż sobie potrenuj sobie swoje sytuacje, otwórz sobie swój własny zapas i weź tam pozaglądaj. Jeżeli ludzie nie chcą tego wiedzieć, jeżeli wystarcza im to, co im wystarcza i nie dostrzegają tego, że w tej przestrzeni, w której czegoś nie wiemy, może być coś dla nas bardzo istotne w danym skoku, to jest to moim zdaniem zagrożenie. I apelowałbym o to, aby wszyscy skoczkowie, którzy są niejako bardziej świadomi, aby w sposób kulturalny dzielili się z innymi wiedzą, nie w ten sposób, żeby wykazywać, że jest się od kogoś mądrzejszym, bo to nie jest mądrość, tylko akurat masz tą wiedzę albo nie masz. Nie czyni z ciebie ta wiedza tego, że jesteś mądry. Ktoś jest głupi, akurat czegoś się dowiedział, być może można powiedzieć, że troszkę więcej wie, ale może nadal być głupi, więc to nie o to chodzi. I druga kwestia to jest świadomość potrzebnego nam bardzo treningu psychomotorycznego w każdym kawałku, w każdej dziedzinie. Jeżeli to są sytuacje awaryjne, sobie już je sami róbcie, jak macie po 100-200 skoków. Nie musicie do tego brać instruktora. Jako 2-3 osoby z takim doświadczeniem macie już olbrzymi potencjał. Układanie spadochronu. Zimą tak samo to można robić. Ćwiczenie, poprawa swojej sylwetki. Każde łóżko jest dobrym narzędziem do pracy. Jeżeli chodzi o latanie, analiza filmów z lądowań, oglądanie, dopytywanie się, to są rzeczy, które też są bardzo potrzebne i też zwiększają możliwości potem waszego bezpiecznego latania. Jeśli ktoś ma ochotę, część materiałów, które są zaszyte w e-bookach, moim zdaniem bardzo się Wam przydadzą. Jest jedna pozycja, którą nie tyle odradzam, ale powiedziałbym, zostawcie ją sobie na koniec, bo jest trudna, jest ciężka. Ta ciężka propozycja to jest analiza wypadków śmiertelnych w spadochroniarstwie. Jest to naprawdę trudna pozycja, ale kurs AFF, który nie jest tylko dla kursantów, ale jest dla ludzi, którzy nie skaczą, a chcieliby się czegoś dowiedzieć o skakaniu. Dla tych, którzy już skaczą, żeby zobaczyli, ile mogli zapomnieć albo ile mogli się nie dowiedzieć. To są bardzo istotne. Bardzo polecam na zimę sytuacje awaryjne, czyli zrozumienie ciągu pewnych akcji, następujących reakcji, czyli jak zaczyna się droga do wypadku, co się dzieje w danym zdarzeniu niebezpiecznym, jak z niego można wyjść i jakie mogą być komplikacje. Bardzo ładnie otwiera oczy na pewne zdarzenia wokoło, tak żebyśmy mogli jako inteligentny człowiek Przewidzieć ewentualne negatywne konsekwencje planowanego przez nas działania. Bo to jest coś, co możemy nazwać drogą do bycia ekspertem i drogą do bycia bezpiecznym. Jeżeli analizujemy, kalkulujemy ryzyko i patrzymy, że przyjemność, którą z tego uzyskamy, przewyższa ryzyko, które podejmujemy i potrafimy to ryzyko dobrze skalkulować, to wchodzimy w tą zabawę świadomie. Jeżeli nie potrafimy skalkulować ryzyka i myślimy tylko o przyjemności, którą będziemy czerpali z endorfin, ewentualnie satysfakcji zrobienia jakiegoś ciekawego numeru, to zachowujemy się jak nastolatkowie, czego nikomu nie radzę. No to pogadałem, zapraszam w takim razie do kolejnych filmów. Ten całkiem widzę ładnie poszedł, poględziłem prawie pół godzinki. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim miłego dnia, a jak będą skakali kiedyś nasi przedstawiciele spadochronowi, to życzę Wam wszystkim bezpiecznych skoków.
Pozdrowienia z Portugalii dla widzów kanału Atmosfera i dla reszty.